W nocy z dziewiątego na dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku rozpoczęła się inwazja wojsk brytyjskich i amerykańskich na Sycylię. Dla Włochów, którzy nie mieli wielkiej ochoty walczyć ani na Sycylii, ani na Półwyspie Apenińskim, stało się jasne, że jest to początek końca faszyzmu i należy jak najszybciej zmienić front, aby z wrogów aliantów stać się ich sojusznikami i wygrać wojnę. Na Sycylii opór stawiały głównie wojska niemieckie, ale cel tej walki był z góry określony – osłonić ewakuację na Półwysep Apeniński. Tam dopiero Niemcy mieli zorganizować główną obronę. Jednakże na wyspie ani Niemcy, ani tym bardziej Włosi nie mieli dość sił, aby zatrzymać aliancką machinę wojenną. Gdy na Sycylii wojska anglo-amerykańskie powoli zbliżały się do Messyny, w Rzymie Wielka Rada Faszystowska dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku uchwaliła wotum nieufności wobec Benito Mussoliniego. Następnego dnia dyktator został aresztowany z rozkazu króla i uwięziony na wyspie Ponza, a później Maddalenę. A ostatecznie przywieziono go tutaj, do hotelu Campo Imperatore w masywie górskim Gran Sasso. Hitler, który obiecał włoskiemu przyjacielowi, że nigdy nie opuści go w potrzebie, wysłał na ratunek swoich żołnierzy. dwunastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku komandosi w szybowcach wylądowali obok hotelu na szczycie góry. Był z nimi Otto Skorzeny, którego zadaniem było czuwanie nad bezpieczeństwem dyktatora. Jego udział w akcji był niewielki, jednakże on pierwszy zadzwonił do Hitlera, aby poinformować go o sukcesie. Również Mussolini, który niebawem przybył do Hitlera, aby podziękować za uwolnienie, był przekonany, że cała akcja była dziełem Sturmbannführera Otto Skorzenego. Na Skorzenego spadły zaszczyty i sława człowieka, który potrafi wykonać najbardziej karkołomne zadanie – uratować z opresji przyjaciela Führera.